Witam, nazywam się Maciej Trzmielewski. Jestem właścicielem firmy Hydrosystem BEE-HEAT z Rumi. Znajdujemy się w województwie pomorskim w miejscowości Borcz. Mamy w tej chwili dom sto sześćdziesiąt metrów w budownictwie lekkim szkieletowym i chciałbym Wam zaprezentować pompę ciepła wentylacyjną Q E. Budynek jest wykonany w konstrukcji szkieletowej. Deska elewacyjna dwadzieścia dwa milimetry sosnowa. Przegroda pierwsza to jest wełna szklana dwadzieścia trzy centymetry, później jest wełna elewacyjna trzy centymetry i od wewnątrz jest płyta kartonowo-gipsowa. Do nawiewu świeżego powietrza służą właśnie te wietrzaki w każdym pomieszczeniu, które dostarczają nam świeże powietrze do pomieszczenia. Z pomieszczenia zużyte ciepłe powietrze jest zasysane przez pompę wentylacyjną i służy jako dolne źródło dla pompy ciepła Q E, która się znajduje w kotłowni. Plusem takiej instalacji urządzenia w nowo budowanych budynkach jest to, że nie posiadamy po pierwsze jednostki zewnętrznej, cała maszynownia mieści się wewnątrz, także nie musimy adaptować montażu agregatu na zewnątrz ani ingerować w prace ziemne. Druga sprawa to jest to, że system nawietrzania już od pięćdziesięciu lat spokojnie i swobodnie jest montowany w Szwecji i sprawdza się do dnia dzisiejszego w nowych budynkach, ale także i w modernizowanych. Trzy, jednostka jest tak cicha, że praktycznie niesłyszalna, co pokażę Wam zresztą wewnątrz. Wybraliśmy pompę QVANTUM z kilku względów. Pierwsza sprawa, u podstawy sześćdziesiąt na sześćdziesiąt dwa, wysoka na dwa metry, całość zabudowana w jednej zwartej zabudowie, zajmuje bardzo mało miejsca. Druga sprawa, w części górnej znajdują się wentylatory, które służą jako wentylacja mechaniczna, rekuperator jest zabudowany w górnej części pompy ciepła. Woda bieżąca w produkcji odbywa się poprzez wymiennik płytowy, jest bardzo szybko nagrzewana, ale też nie ma możliwości wytworzenia się bakterii legionella w tym urządzeniu ze względu na przepływ wody na bieżąco. Spełnia też opcję chłodzenia w kwestii sterowania. Możemy też ją wzbudzić yy, jako urządzenie chłodnicze.
Urządzenie bardzo ciche, w tej chwili pracuje na maksymalnej mocy. Nie wiem, czy dobrze słychać, ale generalnie jest w tej chwili na maksymalnej mocy pracuje urządzenie. Ładowana w tej chwili jest temperatura na parowniku około pięćdziesięciu pięciu stopni. Dostęp serwisowy i dostęp manualny odbywa się poprzez odkręcenie tej przedniej obudowy i wszystko się znajduje w tej części, dlatego może być urządzenie zabudowane praktycznie na szczelno między lewą a prawą stroną ściany. Od góry wychodzą tylko dwa króćce. Jeden króciec jest yy, jako wyciągowy z pomieszczeń, który dostarcza ciepłe, zużyte powietrze do centrali wentylacyjnej, która się znajduje wewnątrz. Drugi króciec jest yy, jako wyrzutowy. Zużyte zimne powietrze jest wyrzucane na zewnątrz budynku poprzez czerpnię dachową, yy, która się znajduje na dachu. Jeżeli chcemy zrobić czynności serwisowe, czyszczenie filtrów czy podstawowe czynności na urządzeniu, zobaczcie, robimy to jednym ruchem. Górna obudowa, tu znajduje się centralna wentylacyjna, druga obudowa, zbiornik buforowy, automatyka, aparatura hydrauliczna. Wszystko mamy w jednym miejscu. Możemy zabudować z lewej, z prawej strony. Wszystkie czynności możemy robić od frontu. Bardzo szybko, bardzo sprawnie. Filtry, które oczywiście należy czyścić i wymieniać, znajdują się dosłownie jednym ruchem ręki z poziomu użytkownika. Nie potrzebujemy tego jakichś super narzędzi. Izolacja z piany pór, aparatura, wszystko mam w jednym miejscu. Część hydrauliczna pompy ciepła, wbudowane dwie pompy obiegowe firmy Grundfos, naczynie przeponowe do centralnego ogrzewania, manometr, zawory przełączające, to tyle. Pompa wbudowana, pracuje inwertorowo. Układ w tej chwili mamy wpięty bezpośrednio w instalację podłogową. Urządzenie w tej chwili pracuje na potrzeby bufora, po to, żeby była ciepła woda użytkowa. Po osiągnięciu temperatury pięćdziesięciu stopni przełącza się w sterowaniu pogodowym i będzie nam pracować względnie na instalację podłogową bezpośrednio na niskim parametrze.